Cześć, witam Was na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Dzisiaj jesteśmy w takim troszeczkę niestandardowym otoczeniu, oczywiście jak na mój kanał. Jak już większość z Was wie, prowadzę ten kanał dosyć długo, wydaje mi się, że około 5 lat. Dlatego cały czas staram się, może nie na jakoś na wariata, ale pomalutku staram się usprawniać, wprowadzać nowe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Staram się pomalutku też wpływać, powiedzmy, że na algorytm YouTube'a, ale to nie jest to łatwy temat, jest to bardzo skomplikowane i jest tutaj wiele niuansów, które trzeba poprawić. Te niektóre rzeczy, które się poprawi, potrafią poprawić oglądalność nawet o 1 czy 2% w skali, powiedzmy, miesiąca. Dlatego wprowadzenie takich kilku czy kilkunastu rzeczy może znacznie wpłynąć na rozwój kanału. Już jakiś czas temu YouTube wprowadził różne opcje do wspierania kanału przez jego fanów. Muszę się przyznać, że mocno się wzbraniałem przed wrzucaniem po prostu filmów, na przykład tylko dla użytkowników, którzy opłacają tam jakiś abonament czy jakieś składki na kanale, włączyć jakieś naklejki i tak dalej. Jakoś mnie do tego nie ciągnęło. Jednak pomyślałem, że i te czynniki też mogą mieć wpływ właśnie na algorytm YouTube'a, ponieważ no nie oszukujmy się, to jest firma, która chce po prostu zarabiać, a im więcej prowizji dostanie z tych różnych rzeczy, no to tym więcej będzie miała środków dla siebie, nie? Więc wydaje mi się, to jest dosyć logiczne. Jakoś mniej więcej wydaje mi się, że rok temu, być może troszeczkę więcej, założyłem na Facebooku grupę, która miała być przeznaczona właśnie dla osób, które wspierają kanał i są po prostu jakby, powiedzmy, można powiedzieć, zainteresowane dodatkowymi rzeczami, które się dzieją na kanale, wokół kanału i tak dalej, i tak dalej. Jednak no przyznaję, był to niewypał, nie miałem zbytnio czasu, żeby wchodzić właśnie tam na Facebooka. Ogólnie staram się nie wchodzić na Facebooka, dlatego jestem tam rzadko. Przepraszam też wszystkich, którzy wypisują do mnie na Facebooku, ale nie jestem w stanie odebrać tych wszystkich wiadomości, ja nie wszystkie jeszcze sensownie odpisać. Staram się to robić raz na jakiś czas, no i wtedy dopiero możecie liczyć na moją jakąś odpowiedź. Wszystko jest związane z brakiem czasu. No jak każdy z nas, mam tylko 24 godziny na dobę, a trzeba przecież też spać, pracować, są też jakieś inne obowiązki, przyjemności i tak dalej. Pomysłów na kolejne filmy mam, no może troszeczkę przesadzę teraz, ale powiedzmy, że miliony. Jak wrócę do domu, będę przy komputerze, to być może nagram jeszcze jakieś właśnie ujęcie z komputera i pokażę właśnie różne odcinki, które są zaplanowane, ewentualnie są tylko zebrane materiały, bo to tak jak mówię, kanał prowadzę już 5 lat, a materiały zbieram jeszcze, jeszcze dłużej. Staram się nagrywać filmy no co najmniej raz w tygodniu, ewentualnie raz na 2 tygodnie. Czasami zdarzają się jakieś dłuższe przerwy, no ale niestety nagrywać jeszcze szybciej, no nie jestem w stanie. Cały kanał prowadzę sam, więc można powiedzieć, że tematy wymyślam oczywiście też osobiście, piszę odcinki osobiście, montuję je, nagrywam i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście też je publikuję, robię miniaturki. To wszystko kosztuje naprawdę mnóstwo czasu. Wydaje mi się, że miał tak przeliczyć, to tak każda minuta jednego filmu, który obejrzycie, to jest kilka godzin w sumie pracy. Od oczywiście napisania, po montaż, nagranie i tak dalej, i tak dalej. Więc no sporo czasu to zajmuje. Czasami najgorsze dla mnie jest właśnie to wybieranie tych tematów, ponieważ tak jak mówiłem, mam ich zapisanych naprawdę mnóstwo. Jedne są ciekawsze, inne mniej, inne czekają po prostu na swoją chwilę, ale no ciężko mi wybierać te tematy, ponieważ cały czas pojawiają się nowe, jeszcze ciekawsze i jeszcze ciekawsze, które właśnie chciałbym bardziej poznać i przedstawić oczywiście Wam. Dlatego niektóre tematy czekają nawet już parę lat na publikację i zajęcie się nimi. No ale niestety, no nie rozdwoję się. Teraz nastał jeszcze okres taki, powiedzmy, że ogrodowy, więc zajmuję się też tam jakimiś różnymi rzeczami.
No dobra, ale wróćmy jeszcze do tych zmian, które chciałbym wprowadzić, jeżeli chodzi o YouTube'a. Nie są to oczywiście jakieś wielkie zmiany, jeżeli chodzi o mój kanał, bo to tak naprawdę będzie tylko możliwość na przykład wykupienia sobie jakichś etykietek, super naklejek na YouTubie, że inni użytkownicy będą mogli widzieć, że na przykład właśnie ktoś wspiera ten kanał, należy do tej, powiedzmy, <laughs> elitarnej grupy, nielicznej, od razu dodam. No i właśnie coś w tym stylu.
Na ten moment przygotowałem jedynie plakietki na YouTube'a, które są wręczane właśnie osobom, które wspierają kanał materialnie. Tutaj co prawda pokazane są, jakie plakietki będą przypisane po miesiącu wspierania, po 2 miesiącach i tak dalej, ale no, są one tutaj troszeczkę niewidoczne, dlatego zaraz przejdziemy do innego okna i pokażę Wam, jak to wygląda u mnie na komputerze. Osoby, które zaczną wspierać kanał, dostają tą plakietkę z pochodnią. Po pierwszym miesiącu, jeżeli ta osoba dalej uznała, że chce wspierać kanał, no to otrzymuje plakietkę z tarczą, w kolejnym miesiącu miecz, hełm, a później są kolejne rangi takie jak rycerz, husarz, generał, król czy cesarz. Tę ostatnią rangę otrzymują osoby, które wspierają kanał co najmniej 36 miesięcy. Zakładam, że część osób z Was ciekawi temat kolejnych dodatkowych materiałów, które byłyby dostępne dla osób, które wspierają ten kanał. Wspominałem już dzisiaj, że nie będą to jakieś nadzwyczajne materiały, jakieś wybitne odcinki i tak dalej. Ponieważ, no jak wiecie, żeby przygotować jakikolwiek odcinek, naprawdę potrzeba jest spora ilość czasu. Na ten moment wrzuciłem tam 2 audycje z Radia na Fali, wrzuciłem tam też jeden bonusowy filmik, który właśnie sam przygotowałem i była to odpowiedź na konkurs, który organizował Kanał Zero. Osoba, która wygrałaby ten konkurs, dzięki kanałowi Zero oraz ich sponsorom, miała zostać wysłana na wycieczkę dookoła świata, aby sprawdzić, czy Ziemia jest płaska, czy okrągła. Zaciekawił mnie ten pomysł i pomimo tego, że byłem w 100% przekonany, że nie mam szans na wygraną, ponieważ nie planowałem robić tego, co oni oczekiwali, a więc takiego śmiesznego filmiku, ponieważ no zwycięzcą właśnie miała być osoba, która najbardziej ich rozbawi. Ja do tego podszedłem troszeczkę bardziej poważnie i nagrałem, powiedzmy, że taki filmik, chciałem przedstawić, kim jestem, jakbym to przygotował i tak dalej. Nie jest też to nic nadzwyczajnego, powiedzmy, że jest to takie CV w formie wideo. Jeżeli kogoś to ciekawi, no to materiał ten będzie dostępny właśnie dla patronów. W tym momencie mam gotowe jedynie te plakietki, a pozostałe rzeczy będę przygotowywać w międzyczasie. Tak czy siak, to na pierwszych wspierających czekają już tam właśnie 2 audycje Radia na Fali oraz ten mój filmik, o którym wspominałem. Gdy będziecie oglądać ten odcinek, to mam nadzieję, że pozostałe rzeczy będę mieć już przygotowane i wprowadzone na YouTube'a. Jeżeli wspierająca osoba, która będzie miała taką plakietkę, zostawi jakiś komentarz pod moim filmem, no to od razu będzie się ona wyświetlać i wszyscy będą widzieć właśnie, że ta osoba wspiera kanał. Będą również dostępne emotikonki, ale tego jeszcze nie przygotowałem, dlatego na razie na ten moment nic wam nie pokażę.
Dodatkowo, tak pomyślałem, że będę też publikować filmy właśnie tylko dla osób, które no, po prostu wspierają kanał finansowo. Tutaj chciałbym wszystkich uspokoić od razu. Nie będą to jakieś może super materiały, takie jakieś wyjątkowe, które każdy będzie chciał obejrzeć. Będą to bardziej takie przyziemne tematy, może coś na temat kanału, na temat przyszłych odcinków, jakichś moich przemyśleń, ewentualnie jakiś może komentarz do jakiegoś innego filmiku na YouTubie, który zobaczę, a nie będę chciał go tak całkowicie publikować dla wszystkich. Chciałem tam wrzucić jeszcze inne materiały i mam tutaj na myśli przykładowo Radio na Fali, które już nie funkcjonuje wiele lat, a którego byłem naprawdę wielkim fanem. Chciałem je wam udostępnić, bo z tego, co kiedyś słyszałem z jednej audycji, to Tomek, który prowadził to radio, mówił, że tak naprawdę każdy może robić z tymi materiałami co chce, dlatego pomyślałem, że chociaż, no tak powiedzmy, że półpublicznie je udostępnię.
Kilku osobom, które wspierały mnie na Patronite większymi sumami, obiecałem przygotowanie, zaproponowałem przygotowanie odcinka w takim temacie, jaki sobie życzą. I tak naprawdę no, większość osób jednak nie była tym zainteresowana, twierdziła, że po prostu wspierają mnie, no, aby mnie wesprzeć i żebym sam decydował, jakie odcinki będę chciał nagrywać. Ale oczywiście no, część osób miała sobie jakieś tam życzenie do jakiegoś tematu i do tej pory no, jeden jest odcinek, który mi, że tak powiem, w potylicy siedzi z tyłu i jeszcze go nie przygotowałem, ponieważ jest to no, obszerny, obszerny film i powinien być materiał i tak dalej. Chodzi tutaj, o ile dobrze pamiętam, to o wandalów. Więc jak sami wiecie, no jest to obszerny, obszerny temat. Nie wiem, czy mnie teraz ten patron ogląda, ale jeżeli pamiętasz temat, no to przepraszam i wiedz, że mam ten temat jeszcze na uwadze. Nie ukrywam, że chciałbym nagrywać znacznie więcej odcinków, które właśnie Was interesują i które Wy zaproponujecie, ale tego jest naprawdę tak dużo, tyle osób proponuje nowe tematy, a do tego sam mam ich naprawdę mnóstwo, które chciałem przygotować i Wam przedstawić, że po prostu no, sam nie wyrabiam z tym wszystkim. Do tego, tak jak mówiłem, praca i tak dalej, pełno obowiązków i ciężko z tym wszystkim wyrobić. Zdarzały się wsparcia nawet i w kwocie 50 czy 100 euro, więc to są naprawdę spore pieniądze i też mi troszeczkę głupio jest, że tak powiem, no nic tym osobom nie dawać w zamian, poza moją twórczością, to chociaż chciałem zrobić taki dodatkowy bonus i że osoby, które właśnie wpłacą takie większe kwoty, no to chociaż dla nich będę przygotowywać jakieś odcinki i no wtedy nie będzie wyboru, będę musiał zrezygnować z jakiegoś swojego tematu, a przygotuję inny, który będzie zainteresowany widz. Taką kolejną korzyścią dla kanału, właśnie z tego wynikającą, może być to, że algorytm będzie troszeczkę, no powiedzmy, że no przyjaźniej patrzył na moje filmy i być może będą bardziej promowane. Jeżeli zobaczą, że ludzie nie tylko wspierają mnie komentarzami, ale i lajkami, ale także i finansowo właśnie, no to być może i to jakoś się na tym odbije. Ale tego nie wiem, sprawdzimy, zobaczymy. Oczywiście kanał prowadzę z pasji i dla przyjemności, sprawia mi to naprawdę dużą frajdę, właśnie tworzenie tych materiałów i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji uczę się nowych rzeczy, poznaję nowe tematy, czy pokonuję jakieś swoje słabości, tak jak na przykład nie lubiłem nagrywać, mówić do mikrofonu, czy tym bardziej nagrywać właśnie mówiąc do kamerki. Liczę też delikatnie na to, że no w przyszłości może kanał się troszeczkę bardziej rozwinie, będzie mieć więcej obejrzeń, ale to też, no, że tak powiem, na dwoje babka wróżyła, bo równie dobrze YouTube może tego typu kanały, które promują, powiedzmy, że taką no, niestandardową wiedzę, historię i tak dalej, no może ograniczać i banować. Jestem właśnie z psem w lesie, więc to taki kolejny obowiązek, no trzeba z nim oczywiście kilka razy przejść, a wariat lubi się wybiegać. Jeżeli chodzi o te YouTube'owe zmiany, to wspominałem właśnie, że nie mam czasu na odpisywanie wiadomości, które są na Facebooku, w komentarzach na kanale. Kiedyś założyłem Instagrama kanałowego, ale tak naprawdę zbytnio tam nawet go nie prowadziłem, ale i tam się znalazło nawet kilka wiadomości. I summa summarum jest to wszystko porozrzucane, ponieważ mam, tak jak mówiłem, jeszcze na Facebooku grupę, jest jeszcze druga grupa, która była dla osób, które właśnie wspierają mnie na Patronite, ale jej nie miałem czasu prowadzić i postanowiłem, że jakoś to ujednolicę i założę naprawdę może Discorda. Dla osób, które nie wiedzą, to jest to po prostu komunikator, gdzie można założyć sobie różne grupy tematyczne, możemy tam założyć różne pokoje i na przykład w jednym będą pojawiać się nowe propozycje od Was, jeżeli chodzi o przyszłe odcinki, nowe tematy i tak dalej. Można założyć jakiś ogólny kanał, coś w stylu powiedzmy jak lata temu Mój kanał ogląda większość osób w moim wieku bądź starszych, więc zapewne większość wie, co to są fora dyskusyjne i że kiedyś były one popularne w internecie. Tego Discorda możemy po prostu spróbować zamienić właśnie w coś takiego.
Kończąc już ten odcinek, zachęcam do sprawdzenia zakładki Wesprzyj na YouTubie na moim kanale oraz sprawdzenia właśnie takich, powiedzmy, że poziomów wsparcia, które są dostępne. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, już takim normalnym. Cześć!